Dobry. <laughs> Dawno mnie nie było. Mamy końcówkę. Gdzie końcówkę? Połowa czerwca jest. No, co ty się śpieszysz? Jedziemy na grzyby. Nie no, generalnie jadę na rekonesans. Na rekonesans.
No.
Zobaczymy, co się dzieje. Podobno już gdzieś tam coś się pojawia, jakieś kurki ktoś znalazł. My tam się nie bawimy w kurki, tylko od razu idziemy na prawdziwki.
Tak jest.
<laughs> Także za chwilę się widzimy. No i o, można powiedzieć wczesna wiosna. <laughs> O, zobacz, jakie piękne, o, zboże jeszcze niedojrzałe. A za to dziury zostały jeszcze, o. Jedziemy tam daleko. O, zobaczymy, raz, dwa, trzy, może akurat coś będzie. Pies mi się przypałętał, ale nie wiem, czyj to.
No.
Nie wiem, czyj to piesał. <laughs> Jakiś pies przylazł. Nie wiem, czyj to. Z obrożą. To nie jest mój. Dobra, trzeba obczaić tutaj kurki. Czy są? Tutaj zawsze rosły. Ale nic nie widać.
No i w pizdu.
Jest jakiś grzyb, ale to chyba niejadalny. Czyś to piesek jest? Nie wiem czy. W każdym razie nie jest groźny. Patrzcie, jak biegnie za samochodem, ty. Nie wiem, czyj to pies. Dobra, idziemy zobaczyć, czy są prawdziwki.
No.
Bądź dorośli, jakiś przysmak teściowy, ale to nie to. Idziemy szukać. Dyszy. Boję się, że gdzie za nogę jebnie. Po jaka świnia. Obczaj to, co znalazłem. Po. <laughs> Zobacz, jaki, jaki koźlak. Czujesz to, po.
O kurwa!
Jaki duży, ty. Ja cię kręcę. Wykręć go. O, czekaj, no to trzeba wyciągnąć. O. O. Ty, jaka duża sztuka, pa.
<laughs> Pierwszy w tym roku. Tego i tej <laughs> świni, która tu biega. Nie wiem, co to, czy to pies jest, ale spoko. Ty, no jestem zadowolony, tylko wlazłem do lasu, bo samochód blisko stoi i już jest pierwszy grzyb. Obcze, jaki duży, po. Ty, jaki ładny. No, tego mi brakowało. No nic, panie Jarku, idziemy dalej szukać. <laughs> Komarów dużo, mogłem się popsi- popsikać czymś, ale dobra. Idziemy tylko obczaić. Dalej temat. Hm, to jakiś przysmak teściowej. <laughs> O, tu jedno drożdżówka pospolita. O, i tutaj też chyba rośnie.
Tak jest.
Że na razie jest <laughs> jeden grzyb, ale ty, od razu z miejsca go znalazłem. Z samego przodu, więc może nie warto się zagłębiać, tylko szukać gdzieś, wiesz. Tutaj o, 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 w okolicy. Dawaj jeszcze prawdziwka znajdziemy. <laughs> Będą nam zazdrościć w całej Polsce.
Tak jest.
Tego grzyba czy nie masz? O, tędy chyba zwierzaki jakieś chodzą. Bo ścieżka wydeptana, żeby tam jakiś dzik nie spał. To w sumie za psem poleci. <laughs> Jest tu coś, czy nie ma? No nic nie widzę. <laughs> Może dziki zjadły już te grzyby, co były. Szkoda. Szkoda by było. Tu jedzie pa, obczaja, co tam się dzieje? Dobrze nie widzi tego.
O ja pierdolę!
<laughs> Pewnie nie był zadowolony. No ale co, to chyba tylko jeden będzie tutaj. Komarów jest sporo. Nie popsikałem się, bo wymyślę sobie, idę tylko na chwilę. No, tam jest, opa, siedzi tutaj. O, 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 siedzi w trawie. Wziąłbym go do domu, ale podobno świnie można trzymać teraz na wsi. O, mini Godzilla. <laughs> Tutaj zawsze prawdziwki rosły, ale coś ich nie widzę teraz. <laughs> Musi, musi za wcześnie.
No.
Kubka, może coś pod nią rośnie. Nie, nic pod nią nie rośnie. To szy, szyszka była. No i komarów ile.
No.
Gryzą się. No i kolejne auto, pa, gościu obczaja. Czy, czy znalazłem, taki kucnięty jestem? Na pewno będzie myślał, że tu grzybów jest od chuj. Ty, zatrzymał się. Kogoś szuka. Ciekawe, co będzie chciał. Ty.
Coś wy- wychodzi, jakiś typ, czekaj. Albo drzwi nie domknął, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Idziemy. Tu jakaś odmiana grzyba. Nie wiem, co to rośnie. <laughs> Kiedyś się spotykałem gdzieś na początku, no. Może to też jakieś zjadliwe. Idziemy dalej. No co? W każdym razie coś tam znaleźliśmy. Nie, że jest to, wiesz, w sumie jeden tylko. Gdzieś tam coś się jeden trafił, myślałem, że będzie więcej. Przyszedłem wszystko, ale widzę, że lipa jest. Będziemy wracać. Jedziemy dalej na drugą miejscówkę. Ale mnie komary pogryzły. A teraz, teraz się już popsikałem tą mugą, nie? Ale to już chyba... O jest, o jest, za późno. W każdym razie teraz jedziemy zobaczyć, czy są kureczki. Mam taką jedną mieść- miejscówkę. Może akurat co będzie. Jak myślicie? Na razie to tak słabo, ale ten jeden, ten koźlarz to mnie tak zaskoczył, że masakra. Dobrze, jak ktoś się musiał nudzić, ile szlugów w jednym miejscu spalił, ty, czekał na kogoś. Chyba że tu jakieś dziewczyny stoją. Dobra, idziemy na naszą miejscówkę. Mam tu taką jedną, może akurat coś się trafi. <laughs> A jak nie, to wiecie, to się spotykamy za dwa tygodnie, a potem codziennie. Widać coś? Nic, tylko ślepaki latają. Kiedyś tutaj o, zbierałem prawdziwki. No widzę, że już nawet nie ma prawdziwków. Idziemy tutaj. O, czekaj, gdzie ja tu kurki miałem?
No.
Gdzieś tutaj były. Zaraz zobaczymy, czy coś rośnie. Dawaj, Jarek, idziemy. O, to było gdzieś tutaj. Z tego co pamiętam, ale na razie nic nie widać. Nic nie rośnie. Jest coś? <laughs> Cip, cip, cip. Widzę, że lipa. No, jakby coś było, to by już by było, wiesz, widoczne.
No.
Tamten grzyb to musiał być chyba jednak tylko przypadek. <laughs> Trudno.
<laughs> Ale, ale jest. Także, o, czekaj, jeszcze zobaczymy tutaj może w sośniakach coś jest. Kiedyś się coś tam trafiało. Ktoś się teraz pyta, co z tym jednym grzybem. Powiem ci, czy on by był zdrowy, czy robaczywy. Za dużo z nim nie zrobisz. Co to? Jaki ptak. Żeby dzik jaki nie był. O, spadło coś, pewnie wiewióra jakaś. Powiem tak. <clears throat> Wracając do tego grzyba. Nawet jakby był zdrowy, czy robaczywy, no z jedną sztuką nic nie zrobisz, a wyrzucić szkoda. To najlepiej wziąć go, zmiksować i drożdży trochę nasypać, trochę cukru, odstawić wiaderko na tydzień, dwa. Ja tak wiesz, nie patrzę na was, bo się rozglądam, może co jeszcze się trafi, ale widzę, że lipa. Odstawiamy takie wiaderko na tydzień czy na dwa. Niech ono tam sobie dogorywa. No i działasz. Kopiesz dołek gdzieś pod sośniakiem jakimś i rozlewasz grzybnię. Bo wtedy wiesz, zarodniki z tego grzyba wychodzą i coś się tam, coś się tam dzieje. Nie jest jakaś szansa, że może coś ci wyrośnie za rok czy dwa, no nawet za trzy. Także wiesz, na drugi rok to się nie stawię, że coś będzie. To tak było tempo takie ekspresowe. No co, skończyliśmy rekonesansik. Coś tam można trafić, ale trzeba by było strasznie długo chodzić, żeby koszyk nazbierać. W ogóle jakby się dało nazbierać koszyk. Także na razie jest za wcześnie w lubelskim. A dajcie znać, jak tam u was. Pozdrawiam serdecznie.
No.